I've been waiting all my life.
Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mamy haul z Ikei. Byłam niedawno w sklepie, wstałam w kolejce, wiecie, teraz jest co najmniej godzina czekania przed tym, żeby wejść do sklepu. I obkupiłam się, jak widzicie tutaj z boku mam mnóstwo roślin i są to rośliny oczywiście e, artificial, czyli są plastikowe. Po pierwsze, kupiłam doniczki, których nie spodziewałam się, że kupię. Kupiłam je dwie. Są takie wiklinowe, jak widzicie, i w środku są plastikowe. To jest e, Fruitful, tak to się chyba nazywa, możecie tutaj zobaczyć. Mam nadzieję, że się wyostrzy. O, proszę bardzo. E, te doniczki, nie pamiętam ile kosztowały, zostawię Wam wszystkie ceny tutaj e, na dole, żebyście e, wiedzieli dokładną cenę, bo już naprawdę nie pamiętam. Do tego właśnie w tym kwiatek e, taka ala trawka z takimi białymi końcami. Nie spodziewałam się, że wybiorę ten kwiatek, ale później podpasował mi właśnie przy tej dużej monsterze. I jest to kwiatuszek fejka. Tak wygląda. Że mi się tu wyostrzy. Proszę bardzo. To jest jego kod. Ich było pełno, naprawdę tych kwiatów były przeróżne. Nie mogłam w zasadzie się zdecydować. I mój koszyk był cały zielony, po prostu. Yy, może przejdźmy do tego, że kupiłam dwie monstery. Wyjmę to z tego tutaj kosza. Pokażę Wam tylko jedną. Taka olbrzymia monstera i cena jej pamiętam, ona kosztowała dwadzieścia dziewięć funtów. Zobaczcie. Zastanawiałam się też nad takimi palmami. One były dużo droższe, ale nie mogłam się zdecydować. Nie wiedziałam za bardzo, czy na przykład mi te dwie monstery już wystarczą, czy będę chciała więcej. Więc na razie kupiłam to, co tutaj zobaczycie, a resztę może dokupię następnym razem. I jest to też właśnie fejka. Mam nadzieję, że mi się wyostrzy. Tak, tutaj jest. Cenę Wam zostawię na dole, ale z tego co pamiętam, ona chyba kosztowała dwadzieścia dziewięć funtów. I może właśnie przy tej monsterze to pokażę Wam ten kosz. Kupiłam dwie monstery takie. Już Wam pokazuję. Kosz. Zobaczcie, taki wiklinowy. I one były, nie było z całych wiklinowych niestety, bo chyba taki bym wolała. Były tutaj na przykład białe, były tutaj różowe i były czarne, ale ja później stwierdziłam, że chyba ten będzie najlepszy. I to jest, już Wam pokazuję, dwadzieścia pięć centymetrów. Jest dosyć duży. Można go też, wiecie co, po prostu postawić w pokoju i na przykład koce tam trzymać, też będzie fajnie się sprawdzał. A ja to będę miała w przedpokoju, właśnie tutaj będę miała moją monsterę. I już może przejdźmy, tutaj Wam pokażę. Kupiłam dwa taborety.
Takie czarne. Były też białe. One są metalowe, a góra jest plastikowa. Zaraz może Wam pokażę tutaj na tym drugim, żeby to już odstawić. Moment. Stoi chyba. E, tak, już Wam pokażę. Tak wygląda ten taboret. I słuchajcie, ja na początku chciałam po prostu kupić sobie stojak, taki zwykły stojak, żeby postawić kwiaty. Ym, widziałam różne stoliki i one były mniej więcej od dziewiętnastu funtów do no nawet pięćdziesiąt pięć były. Dwa takie małe stoliki e, czarne, bo ja chciałam właśnie czarne meble, czarne do, do, dodatki, ale zaraz zobaczycie dlaczego. Ym, I one były właśnie w takich cenach, a ten taboret kosztował tylko cztery funty. I tak jak mówię, były także białe, tak więc e, też jeżeli ktoś ma białe wnętrza i chce takie właśnie białe, no to są. Kosztują tylko cztery funty, tak jak powiedziałam. Super się szybko złożyło e, i już mi tutaj kwiatuszki stoją. Kolejny kwiatek, który tutaj położyłam, jest to orchidea. Ja już jedną mam taką dużą i jedną mam mniejszą i on kosztował chyba dziesięć funtów, ale zostawię Wam cenę tutaj na dole. No przepiękne to jest. W zasadzie yy, nie pojechałam po orchideę, ale jak przechodząc sobie później pomyślałam, że chyba będzie tak fajnie właśnie wyglądało z tym zielonym, ale wszystkie aranżacje później, jak to wygląda u mnie w domu, zobaczycie na innym na innym filmiku. Kolejna rzecz to już jest drugi kwiatek. Tutaj też to jest fejka. Taki jest kod. Zostawię Wam napis, ile to kosztowało. I jest to taki jakby niby bluszcz, który zwisa i on będzie tutaj sobie leżał, zwisał z jednego tego taboretu. No i teraz przejdźmy do wielkiej siaty. Zobaczcie na to. Tak to wygląda. Przytaskałam to i już zaczynamy. Po pierwsze kupiłam taką nakładkę na ciasto, jakieś ciasteczka, rogaliki. Tu jest kod tego, mam nadzieję, że Wam się wyostrzy i zobaczycie. On ma tutaj dziurki. Jedyny minus to taki, że nie było podstawki, bo fajnie by było właśnie mieć podstawkę, żeby to ciasto stało i można gdzieś je przenieść. Ale też dobrze będzie na po prostu zwykły talerz i przykryć. Nawet owoce można tym przykryć, żeby nie latały muszki. Bardzo mi czegoś takiego brakowało. Znalazłam w Ikei i była naprawdę dobra cena tego. Kolejne rzeczy to jest taki organizer do szuflady.
To jest nazwa tego. On jest z takiego filcu, ale bardzo no, e, twardy. Na pewno nie jest jakiś tam, e, który będzie się machał. E, no i świetnie, do szuflady można sobie tutaj powrzucać wszystkie rzeczy. E, ona pójdzie to akurat do mojej toaletki. E, ale później mam już plan właśnie, żeby w szafach też mieć takie właśnie organizery. Rzucę na ziemię. E, kolejna właśnie taka podkładka to jest taka większa i niestety był inny kolor. E, tamta jest ciemniejsza, ta jest jaśniejsza, ale myślę, że to nie będzie bardzo się rzucało w oczy, zresztą to będzie w środku szuflady. I nazwa jest taka. Okej, to już są dwie. E, kolejna rzecz, kupiłam konewkę za funcika, tylko funt. Nie było, nie było czarnych, nie było szarych, e, były białe, chyba zielone i niebieskie, tak więc biała wydaje mi się, że będzie najlepsza. Dla mnie do ogródka. Będę miała sobie w końcu konewkę. Yy, tutaj jest kod, ale nie wiem, czy zobaczycie. O, chyba tak. Taka konewka. I to już było przy kwiatkach one stały, bo na początku nie mogłam ich znaleźć. Tutaj mam kolejną doniczkę, jeszcze jedną. Właśnie taką e, wiklinową, ratanową, nie wiem jak to nazwać. Więc fajnie będzie mi e, pasowało do tego stylu tutaj w domu. E, kolejna rzecz to jest deska do krojenia i to jest ta deska z serii, bo ja chciałam właśnie taką małą, wiecie, zawsze nie chce mi się wyciągać tej dużej, myślałam, a chciałam tylko jedną rzecz uciąć, e, przekroić, tak więc wzięłam mniejszą i to jest właśnie z tej takiej kolekcji, nie wiem czy kojarzycie, tu jest nazwa tego, bo jest tam taki e, wózek w Ikei e, na różne rzeczy kuchenne i to jest jakby na górze tam i że to jest wymienne, że to jest właśnie z, z tą deską do krojenia, tak więc wzięłam to. Nie pamiętam, ile to kosztowało, ale zostawię Wam tutaj w opisie. Tak więc mamy deskę. No i tutaj jeszcze kilka rzeczy mi zostało. Kupiłam słój. Ten słój będzie na makaron. Tak się otwiera. On jest tutaj, ma jeszcze gumkę i widziałam, że te gumki też można dokupić w Ikei, w razie czego gdyby się przerwały. Tak więc ja będę trzymała tutaj makaron, żeby tak fajnie wyglądało w szafce, żeby nie było tych różnych plastikowych yy, torebek. Kolejny słój. Taki sam, ten sam rozmiar. Były chyba trzy rozmiary i też widziałam, że te słoje były w różnych kolorach. Widziałam takie bardziej niebieskawe, ale ja jednak chciałam, żeby był po prostu taki przezroczysty. Kolejne, kolejne rzeczy. Puszka. Ja już mam te dwie puszki, gdzie trzymam herbatę. I tutaj będę miała też jeszcze zieloną herbatę, bo mi właśnie brakowało.
I do tego jeszcze puszka większa i tutaj będę miała kawę, ponieważ ja kawę piję non-stop i potrzebuję <laughs> dużą puszkę. Tak więc będę miała wszystko tutaj już tak samo wyglądające. Kolejny pojemnik do płatków śniadaniowych. Albo też można tutaj makaron wrzucić. Zobaczymy jeszcze. Ja już kupiłam chyba trzy albo cztery mam takie. I zapomniałam, jak byłam teraz w Ikei, ile jeszcze potrzebuję. Tak więc na razie wzięłam jeden, ale mówię, że to były teraz takie zakupy bardziej sobie pooglądać, zobaczyć, co mi brakuje, co bym chciała jeszcze dokupić. Nie chciałam wszystkiego, więc na razie yy, zadowolę się tym, co mam. Porozkładam to wszędzie, poorganizuję tak jak chcę, a później jeszcze sobie napiszę na karteczce, co mi jeszcze brakuje i co by mi się przydało. Tych pojemników jest tam mnóstwo i one się naprawdę dobrze dla mnie sprawdzają. Fajnie to się całe otwiera, yy, nie połamało nam się, już mamy chyba ponad rok. Tutaj jest takie właśnie fajne, mniejsze otwarcie, żeby sobie wsypać płatki. Jest naprawdę dobre, sprawdza mi się. No i ostatnia z takich mniejszych rzeczy to jest świeczka, ja je zawsze tam biorę i nie wiem, dlaczego wzięłam tylko jedną. Wydawało mi się, że wzięłam e, trzy, aż naprawdę to jest dziwne, bo mam tylko <laughs> jedną świeczkę w koszyku była, więc no jest. A już Wam pokazuję, jaki to jest zapach. To są takie śmietankowe lody waniliowe. Jest naprawdę świetny zapach i on tu jest napisane, że działa dwadzieścia pięć godzin. Um, ja czasem, wiecie co, teraz sobie włączam świeczkę, zapalam świeczkę i ona mi się pali caluśki dzień i w domu pięknie pachnie, a ja uwielbiam właśnie takie waniliowe zapachy i kokosowe, więc zobaczymy, czy na pewno będzie dwadzieścia pięć godzin, czyli nie tak no mniej więcej ile, dwa dni by mi się mi świeciło i pachniało pięknie, bo w nocy oczywiście nie jest zapalona. Ale teraz najważniejsza rzecz, pokażę Wam, e, najcięższa. E, nie mogłam się zdecydować, ale jednak e, kupiłam białą szafkę. Szafkę pod telewizor, tak więc już dla Was pokazuję, jak wygląda. A to jest szafeczka, którą kupiłam i już złożyłam dzisiaj rano. Ona jest z dwoma szufladami i na początku nie mogłam się zdecydować, czy szafeczkę po prostu, bo chciałam najprostszą szafkę. I na początku myślałam, że po prostu ona była pusta i chciałam tam koszyczki włożyć, ale później znalazłam jednak tą z szufladami i stwierdziłam, że chyba z szufladami będzie lepsza, bo zawsze można coś tam schować, a tak się właśnie prezentuje ta szafka. Zostawię Wam nazwę i cenę w opisie. Ja już się będę z Wami żegnała. Mam nadzieję, że Wam się ten haul podobał, podobały Wam się rzeczy, że się trochę zainspirowałyście. A ja cały dom jeszcze Wam pokażę, jak już wszystko będę miała, wszystko będzie gotowe. I do zobaczenia w następnym. Pa!
I've been waiting all my life for something. I've been down the darkest roads and up in the clouds. But I've always felt that something's missing. That was until I found you right there in the crowd. You came into my life and started a fire. You made me feel like I could touch the sky. Oh, there's nothing missing now that you're my desire. Now all I have to do is to